Cześć, chcesz stworzyć automatyczną farmę trzciny? Nie ma sprawy, już Ci pokazuję. Najważniejsze to, żeby wykopać tutaj sobie taką dziurę. O, wylewasz wodę i patrzysz, dokąd ona jest. Idealnie. Teraz tutaj kopiesz dziurę na dwa, skrzynkę dajesz w tą stronę, dajesz tutaj lejek, żeby to tak wyglądało. Masz oczywiście, żeby podglądać, ile masz trzciny. O, żelazo, fajne. Okej, no i co jeszcze? Tutaj jak macie tak, to dajecie, co jest bardzo ważne, tutaj dajecie piasek, no bo bez piasku nie będzie funkcjonować farma. O, nie, tutaj już nie. To możecie nawet sobie dać kamień. O, tutaj dajecie jaki chcecie blok, jaki chcecie, ogólny, żeby tylko na nim się dało to zrobić, no. Okej, teraz tutaj dajecie tłoki, to znaczy. Pamiętajcie, że to musi być bardzo ważne, to nie mogą być lepkie tłoki, bo to po prostu nie zadziała. No to dajecie sobie tak, że możecie to zniszczyć sobie. Teraz zniszczę. No i teraz jak to wygląda tak, to tutaj stawiacie po jednym bloczku. Tak to wygląda, powinno wyglądać. No i teraz dajecie dektory. I pamiętajcie, żeby kropka była do tyłu, czyli w naszą stronę. Czy teraz w drugą od trzcinę. Teraz, jak mamy tak, to jest to bardzo ważne, żeby tam dać redstone. Jak mamy tak redstone, to już mamy prawie gotowo, no bo brakuje jeszcze nam trzcinę. O. Jak mamy tak trzcinę, to dajemy jeszcze tutaj. No i się nam po prostu niszczy. Dajemy dwa, niszczy. To akurat wyleciało, możecie zawsze zbierać. No i niszczy. Bardzo łatwa, ale bardzo skuteczna farma trzciny. No i teraz tutaj nam oczywiście jesteśmy. No i będzie się nam przelewać powolutku. Więc tutaj mamy automatyczną. Dzięki za oglądanie. Pa!